Co ja z tym powiedziałaś, mama, zrób video. <laughs> Tak? O, spadła mi się.
Cześć.
Akcja! <laughs> Cześć, cześć, witamy się z wami z kuchni. Dzisiaj troszeczkę gotujemy sobie z Elifuś, nie? Robimy placki ziemniaczane, bo tak miałam ochotę od jakiegoś czasu na placki. Elif trze ziemniaki, jak widzicie. Robimy też domowe hamburgery, znaczy się domowe. No bułeczki będą domowe, mięsko będzie, no domowe po prostu hamburgery. No ale żeś utarła, uhuhu. Tutaj. I Nisa tam wali w szafce, moment. I zrobiłam też, i zrobiłam też tarana e, czorba, tak, z Kahramanmaraş, czorba.
Cześć. Tarana torba. Tak, moja torba.
Marasz czorba, <laughs> słyszycie? Czorba to zupa po prostu. I zapomniałam, przecież tu się upomina ta pani. Upomina się, żeby do kamery ją pokazać.
Cześć, cześć.
<clears throat> W ogóle mamy z Elif takie fajne fartuchy. Nie, nie, nie zobaczycie, z takimi oczami, zaraz wam pokażę. A zobaczcie, z takimi oczami.
Mama, mój też, ja to mamy.
Pokaż. No też masz, tak? Kupiłyśmy sobie w Turcji fartuszki, nie? Do gotowania.
Tak.
Także zapraszamy na gotowanie z nami, z nami.
Same.
<laughs> Dobra, kucharka numer jeden się zmęczyła. Przyszedł kucharz zastąpić. <laughs> Enis, ty lubisz gotować? No. Bardzo, nie? Wam pokażę bułeczki do hamburgerów. Naprawdę mam taki sprawdzony przepis i zawsze wychodzą i są naprawdę przepyszne. Można je nie tylko do hamburgerów używać, można normalnie włożyć i sera żółtego, i sałaty, i pomidora. Są naprawdę pyszne nawet na śniadanie te bułeczki. Ja zrobiłam parę z sezamem, parę takich normalnych, nie każdy lubi z sezamem, więc tak wiecie, trochę po trochu. Teraz będę robić mięso, dopiero wyciągnięte gorące.
Yaptırdı. O maçtan bir gün sonra taraftar bir araya geldi, tansiyonu yükseldi. İnşaat işçileriyle ailelerin
I jak tam ekipa? Lubicie pomagać? <laughs> Enis, a ty? Enis spryskuje najpierw cały stół, a z niego kapie. <laughs> Dobra, bo zaraz lecieć po dywanach. Enisio, już możesz wziąć ściereczkę i <laughs> możesz jechać.
English.
A, a co tam skarpetą depnę, nie?
Gling glang.
A jaki był dzisiaj obiad dobry?
Ładne.
Co było dobrego?
Burger.
Burgery? Pyszne, nie? Były. O.
SpongeBob burger.
<laughs> Co ty zrobiłaś? Hmm? Taka cisza była? Co to jest? No co to jest? Zjadłaś czekoladę?
Nie.
Tak? A czyje to było? Tak. A czyje to było? <laughs> Ludzie. Dywan prałam dopiero co. Dywan prałam, kobieto. Jak jest cisza, to tylko oznacza właśnie takie coś. Och. Cześć, cześć, witam się z wami serdecznie. E, z wypadu z Nisą oczywiście. Ech, I że ja sobie lubię porozmawiać, pogadać, to gadam do was. O, także chciałam dzisiaj poruszyć taki temat, troszeczkę e, temat cen. Nisa razi słońce, więc się odwrócimy. Temat cen e, w sklepach. Bo powiem wam, że ja tak zazwyczaj płacę kartą. I po prostu to, co kupuję, to, co zawsze kupowałam, wkładałam do e, koszyka, czy tam do wózka. I tak szczerze mówiąc, nie zawsze sprawdzam te ceny. <laughs> Po prostu łapię coś. E, do niektórych produktów byłam przyzwyczajona, na przykład jakieś tam jogurty czy coś, że te ceny cały czas były takie same. Wiadomo, że po inflacji e, to wszystko troszeczkę wzrosło, ale e, dzisiaj poszłam e, po prostu tylko po jogurt naturalny, bo mi brakło jogurtu. E, I chwyciłam ten jogurt, tak patrzę na tą cenę, myślę sobie, kurczę, to aż tak wzrosły ceny w sklepach. Ja sobie zdawałam tego, z tego sprawę, że ceny poszły do góry, no ale z jogurt, który kosztował sześćdziesiąt pięć centów, zrobiło się dziewięćdziesiąt pięć centów, to jest w ogóle jakaś tragedia. I ja po prostu sobie nie jestem w stanie wyobrazić, jak e, ludzie żyją, którzy naprawdę mało zarabiają. Wiadomo, państwo coś tam pomaga i w ogóle, no ale te ceny są naprawdę gigantyczne. My zawsze wydawaliśmy więcej, teraz jesteśmy dużą rodziną, też wydajemy bardzo dużo, ale, e, ale idzie się do sklepu, kupuje się, robi się zakupy za e, tam dziewięćdziesiąt euro i się nic nie ma w koszyku. No taka jest prawda, nie oszukujmy się, ale jest tak drogo i, i chyba to wszyscy odczuwają. Nie wiem jak w innych krajach, ja tutaj tak e, czytam takie wiadomości, tutaj Polonijne wiadomości w, w Niemczech. I tam często mi wyskakują na Facebook właśnie, aż Niemcy właśnie próbują jakieś tam dodatki dodawać. Teraz ponoć ma być, nie wiem, czy to jest zatwierdzone, czy nie, e, tysiąc euro jednorazowo na dziecko. E, to wszystko zależy tam od dochodów, tam trochę czytałam. E, niektóre dodatki zależą od dochodów, niektóre nie. E, to ma się wszystko jeszcze pozmieniać i w ogóle. Więc no niby te państwo stara się jakoś pomagać tym swoim em, obywatelom, ale jednak wam powiem, że chyba nic za nic. Tutaj dadzą, tutaj zabiorą, <laughs> więc jestem po prostu przerażona. W Turcji było to samo, gdzie ja byłam przyzwyczajona do innych cen w Turcji. Teraz niektóre produkty były droższe niż te produkty tutaj w Niemczech. Wypady do restauracji za jednym zarazem kosztowały nas powiedzmy pięćset lira, sześćset lira, siedemset lira. Wypady do restauracji. To można pomyśleć sobie, że taką normalną, standardową rodzinę to po prostu na to nie stać. Jak minimalna płaca jest tam pięć tysięcy coś, no to jak taka rodzina po zapłaceniu powiedzmy wynajmu, które też są bardzo drogie, jak taka rodzina może sobie pozwolić na, na pójście do restauracji? No nie da rady. I po prostu nie wiem, ku czemu zmierza ten świat, ale jest coraz drożej, coraz gorzej. Dajcie znać, jak tam u was w ogóle. Ja jeszcze nie byłam w Polsce po wzroście takich cen, więc będę, jak będę jechać do Polski, to na pewno będę się rozglądać i będę patrzeć. Moja babcia mówiła, że jest też drogo i że idzie do sklepu i wydaje jakąś tam sumę, a nie ma nic praktycznie kupione. Więc no nie dziwię się, szczególnie rencistom, emerytom. Ci ludzie naprawdę mają niezbyt duże pensje, niezbyt duże pieniądze dostają, a tutaj taki wzrost po prostu. Chociaż w Polsce, z tego co wiem, też się bardzo dużo już zmieniło, jakieś tam trzynastki, czternastki są i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, no tak jak właśnie mówię, z jednej strony dadzą, z drugiej strony zabiorą. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo, bo ludziom będzie się żyło ciężko i nadejdą ciężkie czasy. No nie wiem, no zobaczymy, dajcie znać, jak, co wy, co wy o tym myślicie, bo jestem przerażona. I lunęło w końcu, jest burza. <laughs> Mamy tą ulewę. Zapowiadało się, zapowiadało i od razu powietrze jest inne, bo było ostatnio całkiem ciepło, fajnie było. Nie, go, nie, nie upalnie, ale ciepło. Ale o, jak super. Nisuś, chodź! <laughs> Nisa siedzi, już na nią pada.
O, super. Ale daje, <laughs> o ludzie. Naprawdę, ale Lisa wzięła mi tu gazety, wytargała i, i które są do wyrzucenia i wszystko pomokło. O ludzie, burza jest! O Boże, ale fajny wiatr. Ale pada. Pytacie się mnie często, do czego dodaję sumak. Właśnie tutaj jest w sałatce. Ja zazwyczaj do takiego typu sałatek dodaję sumak. A, albo właśnie e, sama cebulka i na to sumak, albo cebulka z pietruszką i sumak. No po prostu taka zwykła sałatka. Cześć, cześć, witam się z Wami w kolejnym dniu. Ja zaspana z rana. Zawiozłam właśnie Elif do przedszkola. E, Hakan został e, z Nisą w domu. Powiem Wam, że teraz jest zimno, <laughs> ochłodziło się. E, w nocy padało. Wczoraj padało za dnia troszeczkę, później już przestało, ale w nocy padało, wszystko jest mokre. E, i jest tak osiemnaście stopni. Ja na krótki rękaw, ja zawsze do ostatniego momentu wyskakuję na krótki rękaw, dopóki tam, wiecie, nie przymarznę dobrze. Och, powiem Wam, że jest mnie tutaj troszeczkę mało, ale jestem tak zabiegana. Niby, niby cały dzień człowiek coś robi i codziennie czegoś przybywa. E, tak jak Wam wspominałam, piorę te dywany, sprzątam tu, sprzątam tam. Za chwilę tutaj trzeba ogarnąć, za chwilę tu pokój, za chwilę tam sypialnię, tam odkurzyć, tam wyciągnąć, tam poskładać, tam zrobić pranie, tam wyciągnąć ze zmywarki, wsadzić do zmywarki. I ja tak naprawdę, jak ja rano, jak ja lubię pić kawę i jak ja ogólnie e, piłam sobie zawsze rano kawę, teraz też piję, ale zimną, <laughs> bo nie mam czasu jej wypić, a po południu robiłam sobie taką pauzę, powiedzmy, i też sobie tam e, piłam kawkę, a teraz ja nie mam czasu na tą popołudniową kawkę i, och, i muszę chyba troszeczkę zwolnić, bo normalnie, znaczy zwolnić, chciałabym zwolnić, ale wtedy tej roboty się nazbiera dużo. Jednak przy czwórce dzieci jest co robić, nie oszukujmy się, cały czas coś trzeba zrobić. To tak jak Wam mówię, to tu wytrzeć drzwi, to tu wytrzeć coś tam, to tu umyć coś, to, to meble dwa razy dziennie w kuchni, bo co chwilę palce, to mała coś tam gdzieś wyniosła, coś tam gdzieś, e, nie wiem, wywaliła. Ostatnio przysnęłam na kanapie z rana i nie zobaczyłam tego pojemniczka z nutellą, co widzieliście w urywku. Znaczy zobaczyłam, wiedziałam, że tam stoi ten pojemniczek na stole, myślałam, że on jest pusty. No i przysnęłam na kanapie i obudziła mnie, uwierzcie mi, obudziła mnie ta kompletna cisza. No. <laughs> I ten, pani tutaj, ten, a ja nagrywam oczywiście. Poszła sobie. Obudziła mnie ta kompletna cisza i się zerwałam, patrzę, Anisa cała buzia w ogóle z, z oczywiście Nutelli. No. <laughs> Masakra to była w ogóle jakaś. Tak, zastanawiam się nad zrobieniem pewnego też filmiku, do którego mnie zainspirowała Asia z Bohemia.
E, jej mąż był właśnie w Holandii, w Den Haag i e, tak wiecie, wspomnienia wróciły. Ale tu się rozjeżdżają. Wspomnienia wróciły i tak sobie pomyślałam, o jak fajnie, bo trzeba by było skoczyć w końcu do Holandii. Mam tam zresztą siostrę. Dawno nie byłam, bo to przez te, wiecie, wariacje, wariacje na świecie i w ogóle później ciąża, później poród i <coughs> to cały, cały czas się tak to gdzieś odkładało, więc trzeba by było w końcu zajechać. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? A, no i do tego filmiku mnie zainspirowała Asia, żeby zrobić takie podsumowanie Niemcy, a Holandia, jakie są ich plusy, powiedzmy, różnice. Także myślę, że Wam zrobię taki filmik, bo, bo jest tego, no jest tego sporo. Tylko muszę poprosić moją siostrę, żeby mi nagrała różnego rodzaju takie fragmenty też, żeby ten filmik nie był nudny i żeby mi nagrała fragmenty gdzieś tam właśnie z Holandii, żebyście mogli sobie zobaczyć troszeczkę, jak to wygląda. Także jadę, kochani, do domu. E, idę wypić, mam nadzieję, ciepłą kawkę. Później idę do sąsiadki przy okazji. Także e, będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że taki krótki filmik na razie Was zadowoli. Ja się też szykuję, bo chcę robić oktobery codziennie, które będą w październiku. E, więc zbieram energię na te vlogtobery. Mam nadzieję, że będą Wam się podobać. To już będzie jesień i będą vlogi krótkie, ale będą vlogi codziennie. Także mam nadzieję, że podołam.